Wszystko co najgorsze budzi w nocy się i wdycham ignorancję, jak biorę w płuca powietrze. Zawsze oddawałem w to serducho, jestem pewien na sto procent, że nie są gotowi jeszcze. Wiesz, bratku, że nie stać się na wolność, a to smutne, bycie wolnym zawsze będzie najważniejsze. Tak naprawdę to cię nie stać na pretensje, a ja rucham życie, no i nie narzekam na potencję. Ciągle Nike, nie Y S L. Choć jestem zarobiony, wie już oś. Oczy jak szklanki, oblała test. Nie wiem, czemu nie mówicie wprost. Czemu nie potrafisz się zachować? Coraz rzadziej chcę wam dawać szansę. Parę złotych widzi i jest moja. Więcej niż zarabia, ja przetańczę.
Yeah, odpulam każde. Właśnie, to przez tamtą, która mnie zdradziła. I jak odjebiesz raz, nie licz na drugą szansę. Jedna krzywa akcja, no i znajomości finał. Jedna jest wartość i bez zmiany to rodzina jest. Bieg po kabonę trochę dalej, ale liczy się. Nie jestem na ex, ale nie chcę się gadać. Nie jestem pazerny, ale dalej boli strata. Coraz mniej jest mnie na mieście, ja chcę poradzić sobie sama, tyle rad dałem Kubie. Rzadko myślę, jakie szczęście mam. Co za życie, ciągle ćpać albo stać na chudzie. Ja nie chcę widzieć moich ludzi więcej w takim stanie. Chcę spełniać rzeczy, które mam w planie. Nie chcę więcej wstawać na bałaganie.
Wszystko co najgorsze budzi w nocy się i wdycham ignorancję, jak biorę w płuca powietrze. Zawsze oddawałem w to serducho, jestem pewien na sto procent, że nie są gotowi jeszcze. Wiesz, bratku, że nie stać się na wolność, a to smutne, bycie wolnym zawsze będzie najważniejsze. Tak naprawdę to cię nie stać na pretensje, a ja rucham życie, no i nie narzekam na potencję. Ciągle Nike, nie Y S L. Choć jestem zarobiony, wie już oś. Oczy jak szklanki, oblała test. Nie wiem, czemu nie mówicie wprost. Czemu nie potrafisz się zachować? Coraz rzadziej chcę wam dawać szansę. Parę złotych widzi i jest moja. Więcej niż zarabia, ja przetańczę.
Życie pisze scenariusze własne. Musisz być dobrym aktorem, żeby nie skończyć na klatce. Jestem reżyserem, rucham ignorancji. Chcesz pogadać o pieniądzach, to już o innej stawce.
Choć ustroję od przemocy, no ale nie wiem, czy mam rację. Ziomal nie rejestruje firmy, coś ala windykacja. Zawsze stoję za swoim, bronię tego, co jest nasz. Już nie wiem, o co się martwić, lecz na pewno nie o kasę.
Już któryś rok do portfela by chcieli zaglądać na.
Mówiłem miejsca na zera, tylko na koncie mam. Zostawiam na odczytane i rzucam do folderu już pa.
Jakiś czas nie było łatwo, ja dziwko dalej wędrowałem.
Na mojego brata jednego, drugiego spadła kariera. Każdy z nas siły ma w kutas i wszystko da się pozbierać. I nam lata koło fiuta, że znacie się na wte. Rucham ignorancję, którą kurwy wyssałyście w gena.
Wszystko co najgorsze budzi w nocy się i wdycham ignorancję, jak biorę w płuca powietrze. Zawsze oddawałem w to serducho, jestem pewien na sto procent, że nie są gotowi jeszcze. Wiesz, bratku, że nie stać cię na wolność, a to smutne, bycie wolnym zawsze będzie najważniejsze. Tak naprawdę to cię nie stać na pretensje, a ja rucham życie, no i nie narzekam na potencję. Ciągle Nike, nie Y S L. Choć ja jestem zarobiony, wie już oś. Oczy jak szklanki, oblała test. Nie wiem, czemu nie mówicie wprost. Czemu nie potrafisz się zachować? Coraz rzadziej chcę wam dawać szansę. Parę złotych widzi i jest moja. Więcej niż zarabia, ja przetańczę.